Raport reporterów i dziennikarzy w Radiu dziewięćdziesiąt.
O tym mówiliśmy w naszych wiadomościach pod koniec tygodnia. Nikt nie był przygotowany na pomoc, na bieżąco uczymy się pomagać uchodźcom z Ukrainy. Przyznaje poranny gość Radia dziewięćdziesiąt Hanna Kustra, przewodnicząca Rybnickiej Rady Kobiet. Od początku wojny w Ukrainie organizacja obok dwudziestej ósmej dzielnicy w Rybniku pomaga uciekinierom wojennym. W siedzibie przy ulicy Białych zbierane są dary, tam też trafiają uchodźcy, którzy szukają schronienia w mieście.
W tej pierwszej fali, mówi się, przyjechali bogaci, teraz będą coraz biedniejsi, to prawda?
Pierwsza fala to była tak naprawdę zróżnicowana, ale tak, była to klasa średnia i wyższa. Teraz już się zdarzały osoby, które były biedne, ale to były sporadyczne przypadki. Teraz coraz bardziej widać, że uciekają ci, co najbardziej tej pomocy naszej potrzebują.
Czy my jeszcze jesteśmy gotowi tę pomoc im dawać w postaci noclegu, bo brakuje rodzin, które chcą je przyjąć?
Tak, tych rodzin coraz bardziej brakuje. Mamy dużo mieszkań na dwie, trzy osoby, ale teraz rodziny, które przyjeżdżają, to są siedem, czasami osiem osób. Zdarza się jedenaście, więc to jest, tym biedniejsi, tym, tym więcej dzieci jest tak naprawdę, a nie chcemy tych rodzin rozdzielać.
I jeszcze pies czasem bywa, tak?
Część uchodźców trafiła do hoteli. Ciągle nie wiadomo, czy będą mogli mieszkać w nich dalej, bo od pierwszego kwietnia zmniejszyć ma się dofinansowanie rządu do noclegu ze stu dwudziestu do siedemdziesięciu złotych.
Czas biegnie, mamy nadzieję, że te osoby bardzo chętnie przystąpią do tego, żeby pójść na mieszkania, które im proponujemy. W ostateczności będzie relokacja ich na, po prostu na sale gimnastyczne.
Czy to było błędem, że od razu kierowano ich do hoteli?
Nie powiedziałabym do końca tak stuprocentowym błędem. Jest to był naszym odruchem serca. Chcieliśmy jak najlepiej zrobić.
Te osoby stać na to, żeby wynająć mieszkanie na wolnym rynku?
Są osoby, które stać, no, są takie jednostki. Większość nie ma tych pieniędzy. Tak, to nie jest też tylko decyzja tylko hotelarzy, też to jest decyzja wojewody między innymi, więc zobaczymy, co tak naprawdę pójdzie dalej. Też hotele tak naprawdę mają też zaplanowane swoje imprezy, które miejsca, które miałem, no musimy też to szanować tak naprawdę.
W siedzibie Rady Kobiet cały czas zbierane są dary. Wkrótce ma dotrzeć kolejny transport z pomocą, tym razem z Niemiec. Aktualnie potrzebujemy żywności z długim terminem, pościeli i nowej bielizny, mówi Hanna Kustra, poranny gość Radia dziewięćdziesiąt.
Apeluję, żeby przestać przynosić zimową odzież. Jest wiosna, jest coraz cieplej. Potrzebna jak już w no, dobrym stanie odzież na wiosnę. Buty tak naprawdę na wiosnę. Nie chcemy mieć
Mamy jeszcze, rozumiem, stertę ciepłych kurtek i butów zimowych, tak?
Tak, niestety. No i nie wiadomo, co z tym dalej potem zrobić.
Czy jesteście przygotowani wy jako Rybnicka Rada Kobiet, bo to, bo to było wszystko spontaniczne na to, żeby dalej pomagać?
Nikt nie był przygotowany na to. My się na bieżąco uczymy tego, co robimy, więc na bieżąco wprowadzamy sobie jakieś systemy wewnętrzne, które nam pomagają rozwiązywać sytuacje i problemy. Głównie nam dało też moje doświadczenie, głównie aktywisty, które już lata działają w pracy z ludźmi, więc to też dużo, dużo pomogło.
No i wolontariusze.
Ukłon dla nich, bo bez nich nie byłoby nic.
A cała rozmowa z Hanną Kustrą, przewodniczącą Rybnickiej Rady Kobiet. Do zobaczenia na radio dziewięćdziesiąt kropka p l.
Sami Ukraińcy nazywają ten dokument wewnętrznym paszportem. Wielu uchodźców, którzy przyjechali do naszego kraju uciekając przed wojną, ma dowód osobisty w postaci książeczki, taki jaki obowiązywał i u nas jeszcze kilkanaście lat temu. Nie wszystkie banki chcą na podstawie tego dokumentu zakładać konta obywatelom Ukrainy. O sprawie poinformowali nas słuchacze, którzy goszczą uchodźców w swoich domach i pomagają im w załatwianiu formalności. Sprawą zainteresowała się Monika Sokołowska.
Napisała do mnie Agnieszka, że mieszkająca u niej Ukrainka Lena twierdzi, że jej stary papierowy dowód jest ważny czterdzieści pięć lat, więc Alena ma ważny dokument. Ale jest on stary, pisany cyrylicą, książeczkowy, bez żadnej biometrii. Banki pracują ciągle nad uproszczeniem procedur, by móc zakładać konta Ukraińcom. Już zrobiono sporo, bo zwykle wystarczy paszport albo potwierdzenie przekroczenia granicy po dwudziestego trzeciego lutego. Konta są dla nich darmowe, zwolnione z opłat są też przelewy z Polski do Ukrainy i odwrotnie. Jeśli obywatel Ukrainy posiada właśnie paszport albo plastikowy dowód osobisty i ma nadany numer PESEL, nie ma problemu. Kłopoty zaczynają się, kiedy uchodźca ma dowód starego typu. Tu dopiero banki szukają rozwiązania. Udało nam się dowiedzieć od mieszkańców regionu, którzy już takie formalności ze swoimi gośćmi z Ukrainy załatwiali, że niektóre banki zakładają konta, nawet jeśli jedynym dokumentem jest właśnie dowód w postaci książeczki. Ale nie każdy bank i nie każdy oddział. Łatwiej o to w dużych miastach. Wiele banków uruchomiło infolinię w języku ukraińskim. Warto tam szukać informacji.
A my dodajmy, że konta bankowe są potrzebne Ukraińcom, by mogli korzystać ze świadczeń rodzinnych i pięćset plus. Lekarze ze Szpitalnego Oddziału Ratunkowego oraz Oddziału Chirurgii w Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym numer trzy w Rybniku złożyli wypowiedzenia z pracy. Więcej w relacji Arkadiusza Żabki.
Po kilku miesiącach spokoju problemy kadrowe znów pojawiają się w rybnickiej lecznicy. Pod koniec lutego wypowiedzenia złożyło czterech lekarzy ze szpitalnego oddziału ratunkowego oraz kierownik S O R u. Przedmiotem sporu są warunki płacowe. Z kolei pierwszego marca wypowiedzenia złożyło siedmiu z dziesięciu lekarzy na oddziale chirurgicznym. Okres wypowiedzenia to trzy miesiące, ale wiem już, że w najbliższy czwartek ma dojść do spotkania lekarzy z dyrekcją lecznicy. Jak zapewnia rzecznik szpitala, praca oddziałów, na których lekarze złożyli wypowiedzenia, odbywa się normalnie.
W lasach bardzo sucho, mamy najwyższy czerwony stopień zagrożenia pożarowego. Leśnicy lasów nie zamykają, ale apelują o zachowanie szczególnej ostrożności. Od kilku dni informujemy Was o pożarach nieużytków w całym regionie. Na razie na szczęście nie doszło do większych pożarów lasu. Trzymamy cały czas rękę na pulsie, zapewnia Paulina Sobczuk, rzeczniczka prasowa Rybnickiego Nadleśnictwa.
Mamy bardzo wysoki stopień pożarowy, bo jest bardzo sucho w lesie, jest niska wilgotność, jest brak opadów. Mamy dwie dostrzegalnie oraz samolot. Jedna jest, to jest leśnictwo Wielpole, to jest grabownia, a druga jest na Żorach. Staramy się utrzymywać cały ten system obserwacji, tych prognoz. Obserwujemy wilgotność ściółki, I cały czas czekamy na komunikaty, co dalej. Jeżeli obserwator na wieży zauważy jakiś dym, jest informacja do nas, do nadleśnictwa i my patrzymy, czy to jest nasz teren, czy nie nasz. Czasami też y, podajemy informację do Straży Pożarnej albo jesteśmy w kontakcie z Strażą Pożarną i oni również gdzieś tam mogą interweniować. Często nam też pomagają i są pierwsi na miejscu.
Leśnicy apelują do mieszkańców o rozsądek, wybierając się na spacer do lasu.
Prosimy o to ostrożność, żeby uważać, gdzie się spaceruje, żeby jeżeli ktoś już musi zapalić papierosa, żeby go dobrze wygasił, żeby gdzieś tam nie śmiecić, bo oczywiście wiadomo, gdzieś jakieś śmieci, to szkło może powodować ten pożar, także korzystajmy rozważnie.
W ostateczności leśnicy mogą wprowadzić czasowy zakaz wstępu do lasu. Sytuację mogą poprawić obfite opady deszczu. Od poniedziałku zamknięta będzie filia Urzędu Pocztowego w Rybniku Wielopolu. Dzielnice Grabownia, Golejów, Ochojec i Wielopole zostaną bez poczty, alarmują nasi słuchacze. Brak Urzędu Pocztowego uderzy przede wszystkim w najstarszych mieszkańców. Na miejscu był Arkadiusz Żabka.
Pocztę zamykają w Wielopolu. Co pan na to?
Zaskoczony jestem tym tematem, który pan mówi. Dziwne, ale prawdziwe, jak pan sam przedstawia fakt. To jest oddalenie od tego, co jest w Rybniku.
Na pewno będzie brakować w takim miejscu. Powinna być. Bo tak młodszy to zawsze sobie może czy do paczkomatu zamówić jakiś przez internet, ale ogólnie starsi ludzie tak, na pewno. Na pewno stracą.
Ja to tam e, swoje opłaty to ja i tak przez internet robię, ale dziadkom przeważnie, no to jednak zawsze tam na tej poczcie tutaj to było e, jak, jak, jak najbliżej. Panie sympatyczne, wszystko szło sprawnie, także szkoda będzie.
Dlaczego zamknięta będzie filia Urzędu Pocztowego w Rybniku Wielopolu? Czekamy na odpowiedź Biura Prasowego Poczty Polskiej. Nadeszła długo wyczekiwana i upragniona wiosna, aż chce się więcej, kiedy za oknem świeci piękne słońce. Mieszkańcy regionu właśnie za tym ciepłem tęsknili najbardziej. Rozmawiała z nimi Monika Sokołowska.
Nie chce się siedzieć w domu.
Słoneczka dzieciom i tak jak wszystkim zresztą nam trzeba słońca po tej zimie, nie? Chociaż nie była taka ciężka, ale, ale ja zawsze, zawsze to zima, tego słońca było mało. Nie? Świeżego powietrza powdychać, dzieci się tym rozruszają, my się rozruszamy, wszystko dla zdrowia.
Chce się więcej. Oczywiście słoneczko świeci, jest pięknie, od razu lepiej.
Na co ma się ochotę?
Spacer, jakaś wycieczka, rower już w końcu wyciągnąć.
Jakieś kwiatki na balkonie czy w ogródku już się pojawiają?
W ogródku, tak, mam ogródek, już wszystko zaczyna powoli się budzić do życia.
Już te pierwsze prace można tam wykonywać?
Oczywiście, kwiatki na tarasie już są postawione.
Oczywiście, że chce się więcej.
Za czym tęskniliśmy?
Za ciepłem, za słoneczkiem, za śpiewem ptaków, pięknymi, ciepłymi porankami.
O, jeździć na rowerze, bardzo dużo wychodzi na spacery, wyczuć już tą wiosnę.
I to najważniejsze tematy, jakie pojawiły się na naszej antenie pod koniec tygodnia. Joanna Mielimonka, do usłyszenia.
Więcej na radio dziewięćdziesiąt kropka p l.